Witam Państwa serdecznie ponownie w ramach tematu Pierwsi Piastowie Nieznana historia. W ramach tego tematu będę prezentował Państwu kilka bliżej nieznanych w naszym społeczeństwie zagadnień dotyczących pierwszych Piastów, powstania naszej dynastii piastowskiej, powstania naszego państwa, a więc tematów z przełomu dziewiątego i dziesiątego wieku. W cyklu poświęconym pierwszym Piastom wyróżniłem trzy serie. W każdej z tych serii będzie po kilka filmów. Seria pierwsza, powiemy sobie, kim byli Leszkowie oraz jak to się stało, że dawna dynastia lechicka przeszła w dynastię piastowską. Omówimy też pierwszych królów piastowskich, a więc powiemy, jakie były początki polskiej państwowości. W drugiej serii chciałbym Państwa zapoznać z królową Świętosławą, córką Mieszka Pierwszego, często nazywaną królą Północy lub niektórzy mówią królu, królową Wikingów, co nie jest prawidłowe, ale na ten temat jeszcze będziemy rozmawiali. No i w trzeciej serii chciałbym Państwa zapoznać z pierwszymi biskupami u Piastów. Proszę Państwa, kilka słów o sobie. Okazało się, że moje korzenie rodzinne sięgają dawnych rodów piastowskich. Opowieści rodzinne, głównie dziadków, w dzieciństwie o dawnych Piastach i korzeniach rodzinnych były bardzo intensywne. Ja jako mało małolat nie przywiązywałem do tego specjalnej wagi, ale od dwa tysiące szóstego roku, gdy odbył się nasz duży zjazd rodzinny pod Świdnicą, ożyły wspomnienia. Wówczas okazało się, że te wspomnienia i przekazy rodzinne są bardzo cenne i zgadzają się z materiałami źródłowymi. Wówczas to moje dwie siostry, siostra stryjeczna Marlena oraz rodzona Ela, poprosiły o opisanie rodzinnych dziejów. Uzyskałem od nich materiały, od Marlenki na temat martyrologii syberyjskiej, od Eli natomiast na temat pierwszej i drugiej wojny światowej. Mając pewne, naucze-, pewne doświadczenie naukowe już, podjąłem się badania dostępnej podstawowej literatury i powiązałem to z przekazami wielorodzinnymi, moimi przekazami od, od dawien dawna. Przekazy rodzinne, wielopokoleniowe zostały bardzo docenione przez naukowców i to muszę podkreślić, ponieważ w ten sposób doszło do odkrycia niektórych dawnych królestw afrykańskich, na przykład Królestwa Beninu, Askumu, czy usytuowano też Królestwo Saby. W ten sam sposób Została odkryta również Troja, a wszystko to, proszę Państwa, działo się kilka tysięcy lat temu. Natomiast moje przekazy rodzinne są sprzed tysiąca lat, czyli raptem sprzed czterdziestu pokoleń. A więc tym bardziej są cenne, tym bardziej, że zgadzają się z materiałami źródłowymi. W związku z tym zaczynałem szukać korzeni, <clears throat> moich korzeni rodzinnych i jednym z pierwszych wyjazdów był wyjazd do Chwaliszewa nad Kcynianką, ponieważ wiedziałem, że stamtąd pochodzi rodzina z tej części wielkopolskiej. Wówczas to znalazłem, <clears throat> znalazłem dwa, dwie metryki z tysiąc sześćset szesnastego roku, gdzie urodził się Albert Piotr Pieloch i o dwa lata młodszy jego brat Eufemian Piotr. Dodam tutaj, że Eufemian Piotr zginął w wojnie ze Szwedami, ponieważ dowodził oddziałem kopijników chwaliszewskich, ponieważ Chwaliszewo zawsze wystawiało taką, taki oddział rycerzy kopijników. Ważna data z tego okresu to jest tysiąc sześćset czterdziesty rok, dlatego że wówczas król Władysław czwarty Waza wysłał prośbę na tereny czysto tereny czysto piastowskie właśnie o e, potrzebie migracji rdzennej ludności piastowskiej na tereny północnego Mazowsza, które nie były wówczas zagospodarowane. Albert podjął się takiej migracji razem ze swoim kolegą Prokopem Gajdą. Osiedlili się w Kolnie, dostali tam określone nadania. Następna historia rodzinna wiąże, wiąże się już ze Śląskiem. Wyjechałem do Brzegu, do Muzeum Piastów Śląskich, ponieważ wiedziałem, że część rodziny stamtąd pochodzi i tutaj ważną datą jest data dwudziestego pierwszego listopada tysiąc sześćset siedemdziesiątego piątego roku, data śmierci ostatniego Piasta Śląskiego Jerzego Wilhelma. Na pogrzeb tego piętnastoletniego, bardzo młodego księcia przyjechały liczne delegacje zagraniczne, również delegacja z Polski, z korony, jak to kiedyś mówiono, od króla Sobieskiego. Wówczas to cesarz niemiecki Leopold pierwszy Habsburg dopuścił się zaboru Śląska, korzystając z tego, że Jerzy Wilhelm nie miał następcy. Mimo tego, że ponad osiemdziesiąt procent ludności mówiło po polsku. Ludność śląska była ludnością polską, co chciałbym wyraźnie podkreślić. Natomiast dokonanie zaboru, dokon-, dokonał zaboru W ten sposób cesarz, że właścicielom ziemskim nadawał tytuły baronów i dożywotnie renty. Natomiast część ludności patriotycznej ludności Śląska nie mogła się z tym pogodzić, więc zdecydowano się na wyjazd do Polski. Na wyjazd do Polski zdecydowała się również kuzynka księcia Jerzego Wilhelma, księżna Anna oraz Bolek Świdnicki, który pochodził z książęcej rodziny Świdnickiej. Wyjeżdżając, decydując się na wyjazd do Korony, Ania udała się do Samuela Kellera, który wyprodukował medale pośmiertne Jerzego Wilhelma z prośbą, żeby jeszcze pięć medali jej dobił po prostu. Okazało się, że Keller zużył już cały materiał, w związku z tym pozostało mu tam trochę jeszcze jakiegoś tam metalu dymarkowego. Ania zgodziła się, żeby z tego, co jeszcze ma, żeby dobił jeszcze pięć medali i te pięć medali rozdała tym osobom, z którymi wyjeżdżała. Wyjeżdżała razem, razem z Bolkiem Świdnickim i tak się stało, że po drodze do Warszawy ta para, byli rówieśnikami, zakochała się w sobie. Po przyjeździe do króla Sobieskiego wyprawiono im huczne wesele w Łazienkach Królewskich i dalsza ich historia zależała od tego, co będzie się działo. A działo się to, że Turcja uderzyła wówczas na, na Polskę. Wtedy to Bolek wziął udział w wyprawie tureckiej, zasłużył się pod Żurawnem i otrzymał określone nadania właśnie w Kolnie. W Kolnie objął również królewski dwór łowiecki. Przyjeżdżając do Kolna, ta rodzina została nazwana Warszycami, ponieważ przybyli z Warszawy. Stąd między innymi jest też, też, też pseudonim literacki mój Krzysztof Warszyc. Ponieważ obie rodziny, rodzina wielkopolska oraz śląska, miały nadania obok siebie, a więc byli sąsiadami, po pewnym czasie powstała jedna wspólna wielka rodzina. Historię rodzinną opisałem w książce zatytułowanej Piastowie. Rodzinne spojrzenie na historię i tutaj tą całą historię Państwo możecie sobie znaleźć. Powiem tylko jeszcze jedno, kilka słów na temat dalszej historii tej rodziny, ponieważ w siedemset drugim roku król szwedzki Karol Gustaw dwunasty ponownie uderza na te tereny. Wtedy Bolek staje na czele wojsk kurpiowskich, organizuje obronę, okopy, budują okopy pomiędzy miejscowością Kąty i Mały Płock i zatrzymują Szwedów. W znacznym stopniu udało mi się rozbić ten korpus szwedzki, który o, omijając okopy udaje się do Podmyszyniec i tam y, tam biwakują na, na górze, która dzisiaj jest nazywana Górą Szwedzką, właśnie z tego powodu. Natomiast Bolek wyprowadza swoje wojska kurpiowskie, łączy je z oddziałami Teresy Działyńskiej, wdowie po wojewodzie rawskim, i wspólnymi siłami otaczają wojska szwedzkie i rozbijają ten korpus prawie całkowicie. Królowi jednak udaje się uciec i udaje się do Szczytna i tam się zatrzymuje u swoich znajomych. Jedyną historią w tej chwili taką namacalną, która pozostała z tamtych czasów, to jest to, co opisałem właśnie w książce Piastowie. Rodzinne spojrzenie na historię, ale jak Państwo się może już domyślacie, Ania miała dwa medale, bo jeden swój ze śmierci ostatniego Piasta Śląskiego, drugi ten, który dała Bolkowi, więc w tej rodzinie znalazły się dwa medale. Do czasu dzisiejszego dotrwał tylko jeden medal. Ten medal ja akurat posiadam. Natomiast Ania, wyjeżdżając z Brzegu, otrzymała od księżnej Ludwiki jeszcze korale, tak zwane korale książęce, tak nazywano to w naszej rodzinie. Te korale mam na zdjęciu, ale niestety nie odnalazły się już w tej chwili. Natomiast najcenniejszą rzeczą, która pozostała z tamtych, z tamtych czasów, to uważam, że są nasze międzypokoleniowe przekazy rodzinne, ponieważ wśród patriotycznych rodzin piastowskich informacje o tym, kim były korzenie rodzinne, kim byli Piastowie, jak powstało nasze państwo polskie, były przekazywane drogą ustną, ale do, bardzo dokładnie i w szczegółach. No, większość ludności, jak Państwo wiecie, nie umiała wtedy pisać, więc przekazy drogą ustną były przekazami najbardziej, no, najbardziej popularnymi, a jednocześnie, żeby nie zatrzeć historii, musiały być przekazywane bardzo dokładnie. I tak to właśnie było. Także bardzo serdecznie zapraszam Państwa do oglądania mojego kanału na YouTube. I zapraszam nie tylko pasjonatów historii, ale wszystkich zainteresowanych poznaniem naszej dawnej historii, która prawie całkowicie została dzisiaj zapomniana naszemu społeczeństwu. A jak mówiłem już na, w poprzednim filmiku, historia ta była znana, jeszcze kilka wieków wcześniej, przed zaborami była znana. W tym momencie pozwolą Państwo, że jeszcze raz przypomnę wypowiedź marszałka Józefa Piłsudskiego, bo warto ją zapamiętać, a mianowicie, że naród, który nie szanuje swojej, teraź-, swojej przeszłości, nie ma prawa do szacunku teraźniejszości, a także nie ma prawa do przyszłości.
A więc, jak się Państwo domyślacie, o tą przyszłość musimy jeszcze wszyscy zawalczyć, dlatego bardzo proszę o uczestnictwo, o współpracę w ramach tego kanału. Ja zobowiązuję się, że będę odpowiadał na wszystkie Państwa pytania. Przygotuję jeszcze specjalne filmy, gdzie też odpowiem Państwu na pytania, które wcześniej były mi zadawane w czasie moich spotkań autorskich, w czasie moich dodatkowych wykładów, które były, czy też wywiadów telewizyjnych, do których Państwo możecie sobie dotrzeć w internecie. Muszę to podkreślić, wszyscy Państwo jesteście moimi wielkimi przyjaciółmi i dlatego jestem pewien, że wspólnymi siłami uda nam się przywrócić naszą dawną historię, przywrócić informacje nasze narodowe, jak to się stało, że, że powstała nasza państwowość, że Piastowie stworzyli własne państwo, które potem przekształciło się w państwo polskie. Dlatego też proszę, moi kochani, o liczne subskrypcje oraz przekazywanie tej wiedzy w jak najszerszym zakresie, w jak największym stopniu wszystkim swoim znajomym. W tym momencie dziękuję bardzo serdecznie, zapraszam do oglądania już filmów o konkretnej tematyce i bardzo miło będzie mi się z Państwem spotkać, ale jednocześnie dodam, że na moim kanale znajdziecie Państwo podstawową literaturę, która dotyczy tego okresu, bardzo podstawową, natomiast w ramach tej literatury, gdybyście Państwo chcieli się zapoznać, znajdziecie Państwo prawie ponad dwa tysiące materiałów źródłowych, a więc ci, którzy są zainteresowani, zainteresowani również w sposób naukowy badaniami, będą mieli ogromne pole do popisu. Na dzień dzisiejszy bardzo serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam do kolejnych spotkań. Dziękuję bardzo, do zobaczenia i do usłyszenia. Dziękuję bardzo.